Siemano, siemano, Kapi i Miasto, jak się witają.
Hello.
Elo, elo, trzy, dwa, jeden, zero, głęboszowanie wjeżdża. No, a tak na serio to oczywiście jesteśmy na Markowych, na Waszoe Map. E, ja dzisiaj mam tutaj...
Wasza Nevada.
Dobra, tam Nevada to nie musi być. Wa- ważne, że Waszoe.
<laughs>
No to fajnie brzmi. No. E, ja sobie jeżdżę tutaj case'em Optumem, z głęboszem, taki. Oczywiście case musi być, także... Został, że czarny, ale ważne, że...
A co ty rasista się odzywasz? Nie odzywaj się, tylko...
<laughs> Dobrze! Jeszcze, ale ważne, że case, że marka case. Głębosz też jakiś się tam wyczasnęło. Oczywiście zapraszam do Miastusia na kolejny odcinek. Oj, coś to, co, co to Miastuś powiesz?
A no co ja mogę powiedzieć? Ani kierownika mi nie dali, tylko od razu wejście.
No oczywiście.
Od, od razu nagrywanie. Nic mi nie pozwolił.
Haha.
No i co ja mam powiedzieć, no. Tutaj sobie ogarniam, jadę i ogarniam ustawienia graficzne, bo trochę dziwnie widzę tego farminga w tym, ale no co ja zrobię.
No. Właśnie, bo Miastek ma nowy monitor, więc musi sobie na wszy- tutaj wszystko poustawiać. No.
Wiesz co, może przyzwyczaić się muszę.
No może i to, no, ale wczoraj do sobie tak siedziałem nad tym farmingiem, mówię, kurde, przemasowa nie ma i w ogóle. Znaczy, żebyście źle nie, to nie zrozumieli. Mianowicie jest wszystko, ale...
Dedyk się skończył na
Ale po prostu dedych, no.
no.
No i...
Nie będę skarżył na niego. <laughs> No ale nie, Kapi, tak nie powinno być, no ma seria. Co to jest dwadzieścia siedem złotych?
No. Eee...
Każdy kupuje, a on gra się ślizga na naszej dupie, no kurde.
<laughs> O Jezu. No i mianowicie... E, siedziałem sobie tak wczoraj, mówię, kurde, muszę jakiś nowy serwer sobie stworzyć, żeby pograć w farminga, bo już tak mi się nudzi w tym farmingu, że tylko tutaj wasza, no to tu to trochę przecinałem się i to byłoby na tyle.
Mhm.
Pojeździłem po mapce jeszcze pick-upem i tyle w sumie <laughs> byłoby z, z kurwa z grania tutaj.
Tą limonkę mogłeś ogarnąć.
E, tutaj to tak średnio, ale no.
Fenoka
W sumie jakby wpadł na to, no to może. E, także stworzyłem sobie tak, kurde, ostatnio też pograłem z Gitim na tym Felsbrunie, mówię nie, stworzę tam serwer, się będzie grało z widzami. Bez modów, tylko jeden mod dodałem, w sumie no dwa, bo Combine New Hollanda i Header, bo tamten New Holland z podstawki mi się w ogóle nie podoba. Co tam, co tam jest, no, taki długi, ee, bez sensu.
No, ble. Długie.
Także chociaż tam będzie się grało. No, także, także tak i...
A może jakiś niedzielny stream zaraz?
No właśnie tak myślę.
Nagramy, tobie będzie się wrzucać, to do mnie nagramy wieczorem.
Aha, dobra. Bo chociaż teraz to kurde też muszę to wrzucać. Bo jaki serwer byłoby nagrywanie live, to ja pierdzielę, bo by komputer wybuchnął.
To zrób krótki odcinek, weź przejedź jeszcze ze dwa razy i tyle.
Dobra, dobra, spoko, luz.
To wrzucisz i live'a zrobisz.
No, no.
No, także lecimy sobie pod góreczkę, widzicie, case dają radę. Nie ma co tamto.
A no jo, a no jo, proszę pana. Ech. Dobra, później co tam u ciebie jest? Aha, to jest, dobra, spoko. Spoczko, loczko. Tak myślę, że na tym polu coś jeszcze będzie, jak patrzę z tych prac. Ale chyba już, chyba już nic nie będzie. Wiesz co cię czeka, co będziemy musieli kiedyś ogarnąć sobie na spokojnie? Bo to do ciebie, to jest wtedy?
Hmm.
To do ciebie, to, to...
O nie! Nie, sadzenie, już wiem.
No. Będziemy musieli to ogarnąć. Ale to się tam pogra.
No, to pracowników się ze trzech puści.
Ja, ja... <laughs> O Jezu. Jakbyś był weekend, to byśmy to już sobie ogarnęli. A, a to dupa.
No to co?
Kurde, taki weekend. I my mało co sobie gadaliśmy, graliśmy.
Mm.
Niebywałe.
Za tydzień weekend, więc prawdopodobnie pojadę.
No ja chyba też właśnie. <laughs>
To kolejny weekend w dupę, to w tygodniu tylko. Ale na razie ocenki są dobre, to nie będę
No. No. Ja też, chłopie, dostałem ostatnio jakieś dwie, cztery plus i trójkę, a chłopie nawet nie wiem z czego, nie?
No ja Z D B za strzelanie dostałem dwie trójki.
<laughs>
Bo strzelaliśmy na strzelnicy.
Ło. To nieźle.
No, a co ci powiem, to ci powiem, że to ci powiem, że no. Że ci później powiem, bo zapomniałem.
O, u mnie też jest na razie spoko. W ogóle...
A, sa- dobra.
No. Generalnie w tej szkole mi się to... Po... O, chyba czkawkę dostał. Generalnie w tej szkole mi się podoba to, że jak ktoś się spóźni, jak ktoś ma pytać jakiś nauczyciel, jak ktoś się spóźni, to od razu przy tablicy zostaje.
No.
I na historii właśnie mamy tak najczęściej, że gościuwa już pyta tam, mieliśmy, nie wiem, jedną lekcję i już od razu zaczęła pytać. I chłopie, sześć osób było normalnie z dzwonkiem, reszta się spóźniła i ostatnio było pięć osób normalnie z dzwonkiem, reszta się spóźniła.
To nieźle.
No także chociaż git jest tą historią, no w czwartek sprawdzian z przedsiębiorstwa, ale to będzie łatwe raczej. Także oj, będzie...
A mi plan znowu zmienili.
No mi też zmienili coś. Poczekaj, co mi oni przerzucili? O kurwa.
Czwartek i wtorek mam do szesnastej lekcję.
O pff,
No ale znowu we wtorek idę na jedenastą.
co?
To skończysz szkołę na T S-ie ci powiem hej i pójdę do szkoły.
I ja, ja skończę szkołę we wtorek o dwunastej, jak chłop do szkoły będzie szedł.
No.
Ja pierdzielę, no lipa właśnie tak późno wchodzić i późno kończyć, dobra. E D B mi zmienili z piątku na poniedziałek. No i w piątek mam re... religię bodajże. A to... W ogóle ostatnio było fajnie, bo mieliśmy to ślubowanie i mieliśmy skrócone lekcje. I normalnie byśmy po dziesiątej kończyli, ale musieliśmy czekać do właśnie jedenastej, a to cholerne ślubowanie, ale no co zrobić.
Mhm. No tak.
Ta, to najlepsze, bo było zamieszanie, zmiana sal i tak dalej i niby lekcja trzydzieści minut, a zanim znaleźliśmy co i jak połapaliśmy się, to dwadzieścia minut tylko lekcji zostało.
Wiesz.
<laughs>
Najlepsze to jest to, że człowieku, ja jeszcze ani jednej dwójki, ani jedynki nie mam, nie?
No ja ani szóstki, ani jedynki, no dwójkę mam, ale to, to się myliłem w, tam w pomiarach o jeden milimetr w każdym, ale no chuj.
No a szóstkę mam. O jest.
No i mi źle gościu wytłumaczył, myślałem, że to inaczej trzeba, a tu inaczej, ja się myliłem, ale kij.
O milimetr. A mi zawsze tata mówi, o milimetr nie chodzi.
No widzisz, a tu właśnie chodzi o tego gościa. A gościu nam się, bo mamy takiego właśnie Gawlika, co nikt go nie lubi na praktykach, nauczyciel. I gościu do nas się przepisał z techniką, bo był ten Gawlik tam go miał na praktykach. I my też go mamy. I chłop się nie spytał wcześniej, zanim przeszedł tutaj do naszej klasy, czy mamy Gawlika i mamy. I chłop się normalnie załamał. Nie ma, niepotrzebnie z techniką.
Oj.
No, a tu też mamy, no ja pierdolę, no, chłop się załamał, ale co zrobić, no. Trzeba jakoś z nim wytrzymać.
No tak. No co zrobisz? Nic nie zrobisz, nie poradzisz.
No.
W ogóle po tą akcję Kapi, co ty mówiłeś, to szóstkę pole wezmę.
Eee, e, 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 tu, dobra.
Szóstkę albo dziewiątkę.
Szóstka, dziewiątka. Aha, no spoko.
Bo co będzie żmudna akcja, to to...
Aha.
No to głęboszem od razu tam można przyjechać, jak to się skończy.
Dobra. To spoko. Dobra. To ty miast już będziesz musisz tam lecieć, bo ja też właśnie tu do góry zjadę i kończę.
Mhm. Do góry wiadę nie zjadę, ty.
Do góry zjadę.
Zjechać to możesz windą do piekła.
Aha. No dobra, dobra. Cieplutko chociaż będzie.
No a ja?
Eee. No. Cicho, dopiero wstałem, kurwa, nie pierdol. Sąsiad. Sąsiad Miastek kicha.
Hmm.
Kurwa, pierdolisz.
<laughs>
A pisałem, że będziesz o dwunastej, to do dwunastej spałem. <laughs>
O, widzisz.
No, bo dzisiaj mówię, nie, dzisiaj śpię długo, bo muszę, kurwa, odespać trochę.
No wczoraj do ósmej spałem.
Oho. Ja wczoraj do dziewiątej, bo w pół do dwunastej musieliśmy jechać, dobra. Dobrze, tu miasto się baw, to już tam zjeżdżam sobie powoli. O, tu jeszcze górki, także co w tym odcinku to mamy na tyle. Subujcie, łapkujcie, komentujcie, wpadajcie do miastka i widzimy się w kolejnych materiałach. Elo!
Elba, nie.